All the first competitor for Poland, Marek Lewicki, mounting Algot, twelve-year-old Swedish bred stallion.
Marek Lewicki w tym sezonie halowym prezentuje bardzo wysoką formę. Wygrał pod koniec lutego zawody zaliczane do Pucharu Polski w Lesznie, a posiada w tej chwili swojego konia numer jeden, Algota. Algot to przepiękny, siwy ogier wyhodowany w Szwecji po ogierze Cardento z matki po Corlando. Właścicielami tego konia są państwo Johan Antonsson i Krystyna Krause ze Szwecji. Bez błędów czas pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt trzy.